Szanowni Państwo, ostatnie tygodnie obfitowały w szereg wydarzeń w polityce zagranicznej. Po miesiącach starań ukraiński minister spraw zagranicznych oświadczył w Warszawie, iż Ukraina rozpocznie wydawanie zgód na ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej. Polski rząd będzie konsekwentnie sprawdzał realizację danej obietnicy, gdyż tylko z zamkniętą przeszłością możemy wspólnie patrzeć w przyszłość. W zeszłym tygodniu w Brukseli odbyło się spotkanie ministrów spraw zagranicznych państw NATO z udziałem króla Jordanii Abdullaha drugiego, który przedstawił dramatyczną sytuację na Bliskim Wschodzie. Robimy wszystko, co w naszej mocy, by minimalizować cierpienia osób cywilnych. Król Abdullah drugi podziękował za polskie spadochrony, dzięki którym pomoc dotarła do Gazy. Spotkaliśmy się też w gronie ministrów spraw zagranicznych państw bałtyckich, nordyckich, Niemiec i Czech. Prosto z Brukseli wraz z wysoką przedstawiciel Unii Europejskiej do spraw zagranicznych Kają Kallas na pokładzie wyruszyliśmy na Maltę na spotkanie Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. Podczas wspólnej podróży dyskutowaliśmy o zbliżającej się polskiej prezydencji i naszej współpracy. Przez okres prezydencji jako minister spraw zagranicznych będę pełnił funkcję zastępcy wysokiej przedstawiciel. Podczas wystąpienia ministra spraw zagranicznych Rosji na O B W E opuściłem wraz z delegacją salę. Rosja nie szanuje ani praw człowieka, ani granic. Polska nie będzie akceptować obecności jej przedstawicieli na forach międzynarodowych, których zasady, na które sama się zgodziła, nagminnie łamie. We własnym wystąpieniu wypunktowałem delegację rosyjską. Polska wersja mojego wystąpienia jest dostępna na kanale oraz w mediach społecznościowych. Będąc na Malcie, spotkałem się także z naszą miejscową Polonią. Cieszy mnie, że nasi rodacy i rodaczki są tak aktywnymi reprezentantami naszej ojczyzny na arenie międzynarodowej. W czwartek wylatuję do Berlina na spotkanie Wielkiej Piątki Unii Europejskiej oraz Wielkiej Brytanii. Ten format zapoczątkowałem w Warszawie pod koniec listopada w Łazienkach Królewskich. Nic o nas, o Europie i Ukrainie bez nas. Przyszły tydzień zaczynam od udziału w posiedzeniu Rady do Spraw Zagranicznych w Brukseli. Kolejne podsumowanie już wkrótce.